W tym tygodniu sekretarz stanu USA i sekretarz obrony USA odwiedzili Moskwę i rozmawiali tam o tarczy. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Miłym gestom i uśmiechom nie było końca. Uczucie między Rosjanami a Amerykanami to jednak z pewnością trudna miłość. Pytanie tylko, czy w ogóle możliwa do spełnienia. Ostatnia wizyta sekretarz stanu USA Condoleezza Rice i sekretarza obrony Roberta Gatesa w Moskwie także nie przyniosła rezultatów. Amerykanie nie osiągnęli z szefem rosyjskiej dyplomacji Siergiejem Ławrowem porozumienia ani w sprawie planów rozmieszczenia elementów tarczy antyrakietowej w Europie, ani przyszłości traktatu START. Gates co prawda stwierdził, że atmosfera spotkań była pozytywna, a Ławrow zaznaczył, że Amerykanie złożyli całkowicie poważne i użyteczne propozycje, jednak konkretów jak zwykle brak.
As you say, we have many subjects to cover.
Dla ciągnącej się od miesięcy telenoweli należałoby więc znaleźć tytuł. Proponujemy Nie chcę i nie muszę lub Chciałbym, ale się boję.
Rozgadałem się na tematy niemieckie, w związku z tym zostało mi mało czasu, żeby powiedzieć Państwu coś na temat mojego ulubionego tematu, czyli na temat tarczy antyrakietowej. Dzisiaj mnie mija strasznie ten temat. Najpierw z panem Borowskim, teraz znowu z tym materiałem. Ale mimo tego, że jak Państwo słusznie usłyszeli w materiale, nie było przełomu w czasie tej wizyty i Rosja i Stany Zjednoczone nie doszły do porozumienia w sprawie tego, jak ma wyglądać tarcza i czy tarcza powinna istnieć, czy nie, to jednak zdarzyło się tam coś bardzo ważnego. Mianowicie zdecydowanie naprzód posunęły się rozmowy w sprawie postrzegania przez Rosję tarczy jako zagrożenia. Amerykanie zaproponowali Rosjanom inspekcję. Zaproponowali, żeby rosyjscy oficerowie, którzy i tak dzisiaj pracują w ramach ataszatów wojskowych, w Warszawie jest kilku takich oficerów w ataszacie wojskowym rosyjskim, żeby ci oficerowie mieli prawo odwiedzać bazy tarczy antyrakietowej, jeśli one oczywiście powstaną. W Czechach niemal na pewno ten radar powstanie i oficerowie z rosyjskiego ataszatu w Pradze będą odwiedzać radar. I jeżeli baza antyrakiet powstanie w Polsce, no to wówczas oficerowie z ataszatu rosyjskiego w Warszawie będą mogli odwiedzać tarczę i na własne oczy, żeby się na własne oczy przekonać, że tarcza nie jest zagrożeniem dla Rosji. Rosja oczywiście doskonale wie o tym, że tarcza nie jest zagrożeniem dla nich. Chodzi tylko o to, żeby stworzyć pozory. Chodzi o to, żeby dać ten symbol. Tym symbolem będzie ten rosyjski oficer, który wchodzi na teren bazy i ją ogląda. Co ważne, ta propozycja amerykańska złożona w Moskwie była wcześniej konsultowana z Polakami. Polacy wiedzieli o tym, że taka propozycja zostanie złożona i co więcej zgadzali się na to. Jedyne, na czym nam zależało, to było to, żeby ten oficer rosyjski był w ramach ataszatu, ponieważ zgodnie z porozumieniami międzynarodowymi ataszaty i tak istnieją i tak samo istnieje polski ataszat w Moskwie, w związku z tym nic się tutaj faktycznie nie zmienia. Gdyby ten oficer rosyjski na przykład na stałe pracował i na stałe mieszkał na terenie bazy tarczy antyrakietowej, no to wówczas mielibyśmy do czynienia z sytuacją, w której wprawdzie tylko jeden, dwóch czy trzech, ale jednak rosyjscy żołnierze wróciliby z powrotem do Polski i stacjonowaliby w Polsce. Byłaby to minimalna ilość tych żołnierzy, no ale jednak formalnie oznaczałoby to, że wojska rosyjskie wróciły do Polski. Oczywiście na to nie było zgody. Polacy od początku mówili, że się na to nie zgadzają. Wszystko wygląda na to, no słowo NATO wraca w rozmowach o tarczy. Wszystko wskazuje na to, że jednak Rosjanie i Amerykanie dojdą do porozumienia w sprawie tarczy. Ja przewiduję, że w ciągu paru miesięcy usłyszymy o tym, że to porozumienie jest i Rosjanie niespodziewanie przestaną tarczę krytykować. Zostajemy w temacie rosyjskim, ale teraz to już naprawdę będzie na wesoło. Mam nadzieję, że Sylwia przestanie mi szeptać do słuchawki, że się dzisiaj za dużo martwię. A martwię się oczywiście z powodu tego, że program się kończy i że zobaczę się z Państwem dopiero za tydzień. Zapraszam Państwa do zobaczenia materiału na temat tego, jak się w Rosji jeździ samochodem. A jeździ się tam rzeczywiście niesamowicie. Ja miałem okazję mieszkać przez parę lat w Moskwie i najgorszym przeżyciem było przejście przez ulicę, czego się nie da zrobić. O tu właśnie Państwo widzicie zdjęcia, za chwilę się zaczną, zdjęcia z tunelu na przedmieściach Moskwy, zdjęcia zrobione kamerą przemysłową, która obserwuje sytuację w tym tunelu. Potem jeszcze będzie bardzo znane skrzyżowanie dwóch dużych ulic w Petersburgu bez świateł. No i zobaczcie Państwo, jak się w Rosji jeździ samochodem. A ja już dziękuję, życzę spokojnych świąt, życzę, żeby Państwu się, broń Boże, nie przydarzyło to, co się za chwilę przydarzy na tych filmach rosyjskim kierowcom. Dziękuję i zapraszam jak zwykle za tydzień.